Witam, Ruda wyzywa dziecko bez żadnego powodu, więc trzeba ją chyba dojechać, co nie?
Dzisiaj wyzywam sobie dziecko, które mi nic nie zrobiło.
Okej, widzę, że bardzo ambitne zajęcie sobie znalazłaś, ale słysząc twój głos, to sama jesteś dzieciakiem, więc po co odpalać Friendly Fire, co nie?
Hejka naklejka!
A.
Proszę państwa, ale pocisk, nie mogę z tego po prostu. Jak można mieć takie pociski? Jak można się nie wstydzić czegoś takiego? Wrzucasz do internetu filmik, gdzie twoim argumentem w wyzywaniu jest po prostu powiedzenie pa. No come on, no dorośnij, dziewczynko.
Strony Coco Melonik Mal.
Ok, myślisz, że mnie to obchodzi?
Okej, a po co nam to mówisz? Ja rozumiem, że w twoim przedszkolu takie teksty są tough, ale tutaj to nie jest fajne, to jest cringe'owe dosyć, więc weź może odinstaluj tą aplikację, jeśli to są twoje argumenty.
I dodaję też, że jeśli skopiowałam od kogoś nazwę, to bardzo przepraszam.
Okej, to sobie przepraszaj, nie interesuje mnie to.
Ale wiesz, że nie interesuje nikogo nawet twoja egzystencja na tej planecie. A ty się udzielasz, myślisz, że jesteś fajna, a jedyne co robisz, to robisz wstyd swoim rodzicom. Próbujesz wyzywać dzieci na TikToku, a twoim jedynym argumentem to jest nie obchodzi mnie to.
Moim celem jest wbić 100 obserwujących i 50 like.
Celem to se może być, ale żeby to spełnić, to trzeba trochę poczekać.
Ruda, ty się nie wypowiadaj na temat wyświetleń może, bo sama jesteś jakimś niszowym twórcą. Nikt cię nawet nie szanuje tutaj, jesteś tego świadoma? Weź może wyłącz to nagrywanie i nie rób już wstydu swoim rodzicom, proszę. Dobra, może starczy, bo takiego braku argumentów jeszcze nie widziałem w swojej karierze. Jak ktoś jest chętny, podkreślam, jak ktoś jest chętny, może zostawić obserwację lub like, bo chciałbym te 100 koła kiedyś dobić. No i to tyle, siema.